Pracował aż do śmierci w Kazachstanie. Znał się z kardynałem Wojtyłą, bo seminarium kończył w Krakowie i pracował krótko w diecezji tej i znał się z tym. I później właśnie po jego śmierci ornat księdza Bukowińskiego Ojcu Świętemu przekazano w darze. Dlatego on się tutaj znajduje. Tu są pamiątki takie, o, tu można sobie nawet przeczytać, prawda, z czasów powstania styczniowego, z żałoby narodowej też okres powstania. Buteleczka, w której służyła do fermentacji do wina.
Do wina.
Później było wino, no, czy kielich wykonany też z łuska pocisku.
Aha.
Nie, to wykonane wszystko warunkowo wykonane.
Ładne. Gdzie są?
Róże i tubery.
To są kopie na przykład słynnych obrazów. Na przykład to jest kopia obrazu Matejki, Kazanie Piotra Skargi. Tam ta Matka Boża to jest kopia Chełmońskiego, Józefa Chełmońskiego. A tutaj te pamiątki dotyczą stanu wojennego. Tak, to są takie proste rzeczy.
Powiedz,
Nie słyszę. Ona nie umie chodzić,
Weronika.
Ona nie umie chodzić.
A tu był ten
Ta mała jeszcze. Nóżki ci bolą? Tak. Tak, trzeba cię nosić. Ojej.
Od rana jest zmęczona, to dobrze, że nie idziemy gdzieś dalej.
Tutaj w tej witrynie są dary od Ojciec Święty w Wadowicach, przy tej chrzcielnicy.
Właśnie,
ja się zastanawiałam.
A to w ogóle dużo
Gdzie w bazylice? Tu, na sanktuarium Świętego Piotra.
Jakiś, nie wiem, czy
Później byliśmy za murami.
To najważniejsze, no, to znaczy tak, w naszych kościołach.